Siemaneczko, jak się miewacie? Dzisiaj pójdziemy sobie na High Rollera. Sorry, nie czuję się dzisiaj najlepiej, jestem troszeczkę chory, więc mój głos może nie być najlepszy. Idę oczywiście Rogue'em na tego High Rollera, tą piękną, wspaniałą short postacią. Wejdziemy sobie Poison Weapon, Dagger Mastery, oczywiście Ambusha, Weak Pointa, Hide'a i Trap and Locks, bo jestem leniwy. Oczywiście zamiast Trap and Locks powinien wziąć Stealtha, żeby mieć te 10 kroków, ale i tak wszyscy słyszą, gdzie Rogue chodzi w te 10 kroków, jak jesteśmy na 1 na 1, więc to nie ma znaczenia najmniejszego. Więc równie dobrze mogę po prostu grać agresywnie i spróbować kogoś pokonać, a i wiem doskonale, że i tak mi się to nie uda, no nie ukrywajmy. No także to bierzemy. Jeżeli chodzi o sprzęt, no to mam cokolwiek tutaj wyniesione przeze mnie, bądź to, co znalazłem z innych typów zrobione, z tego się poskładałem. Mam 141 HP, 31% Physical Damage Reduction, Magic Resist praktycznie nie istnieje, no i Physical Power bonus 3%, no ale z ambusha dochodzi kolejne 25%, czyli mamy prawie 30%, no i jak atakujemy daggerami, mamy 45% wtedy łącznie, przynajmniej na te pierwsze uderzenie. No i weak point attack na wszelki wypadek, gdybym już musiał koniecznie walczyć z jakimś klerykiem, czy PDR Warlockiem, czy fighterem. No ale naturalnie pierwsze, co będę robić, to będę od nich uciekać, no bo nie ukrywajmy, ale ktokolwiek widzi Rogue'a, pierwsze co robi, klapki na oczy i go zabija, no bo stosunkowo jest najłatwiejszym celem. Lecimy. Gdzież to mnie zrespiło? O Jezuniu. Na highwayu, krótko mówiąc. <clears throat> Nie lubię tego miejsca. Jak ja mam move speed jeszcze raz? 308, to każdy mnie dogoni. Dobra, hand crossbow mamy ciutkę lepszy. Ja pokonę tego szkieleta. Tylko ma mało HP. Najlepiej będzie chyba, jak zejdziemy od razu na dół. Pierwsze użycie kapliczki daje nam dodatkowe punkty, więc chcemy tego użyć oczywiście.
Dobra, powinno być po nim. Chciałbym również tutaj te portale przeatakować, jakby się dało. Niekoniecznie wszystkie. Ale zobaczymy, czy mi pozwolą inni gracze, nie? O. No ja w ścianę uderzyłem. To jest czarny czy zwykły czerwony? Czerwony. Mumie trzeba sprawdzać, ponieważ mumie często gęsto mają biżuterię w sobie. Ale te zazwyczaj nie, te natomiast nie mają. Więc tak, możemy to zrobić bez wskrzeszenia tamtych. <clears throat> Są jeszcze dwie mumie, co nie? Które wstaną. Jeden portal nam daje chyba 5 AP więcej, czy coś takiego. Dobra. Elegancko. Tu nam wstaje szkielet. No i schodzimy piętro niżej. <clears throat> Jakiś Roach chyba robił tego. Albo Bart. Nie, nie Bart. Jak mu tam jest? Który tam jeszcze może? Warlock. Nie Warlock, Wizard. Nie, nie Warlock, dobrze. Nie. Nie pamiętam. Dobra, ktoś jeszcze tam Shadow Maska może używać, nie pamiętam kto. Fishing Groundsy. Lubię Fishing Groundsy, ponieważ mamy tutaj od razu ekstrakt w razie czego. Tylko że ten mecz już trwa ciutkę. Ostatnio jak wlazłem na High Rollera, to przy... O! Albo go zniszczyło, bo zrespiliśmy się zbyt blisko, albo dołączyłem do istniejącej już gry, gdzie koleś dosłownie minutę temu tu się zrespił. Tak. Tu mamy czysto. To jest zwykły szkielet. Mamy kolejnego szkieleta. To już nie jest zwykły szkielet, to już jest Nightmare Swordsman. I robi podwójny atak. Pyk, proszę bardzo. Old Shoes. Te wszystkie beczki tutaj będę chciał zniszczyć. Mamy wyjście. Zobaczmy, co mamy tutaj za rogiem. Four rooms. Dobra, okej. Zobaczmy, co mamy na południe od nas.
Tu mamy boss room. Okej, dobra. I będziemy chcieli stąd jak najszybciej spinalonga zrobić. Ale na początek Golden Chest. Nie umiem trafiać, coś. Tragedia. Za otwieranie Golden Chesta jest również jakiś tam bonus. Nie pamiętam, czy 5, czy 10 punktów, czy 2, czy 3, nie pamiętam, sorry. Ale też opłaca się je otwierać, jeżeli tylko je widzicie. Znaczy no, wiadomo, to dla luta je trzeba również otwierać, nie? I tu mamy zeskok na dół, zajebiście. Ja powiem tak. Zejdę od razu na Inferno. To jeszcze te beczki tutaj porozmawiamy z nimi. Aczkolwiek na Four Roomsach jest kapliczka, którą mógłbym użyć teoretycznie dla dodatkowych punktów. Ale no na początek chcę zabezpieczyć sobie zejście na dół. O ile się będzie dało oczywiście. W sumie tu mam dwie kapliczki, które mogę użyć dla dodatkowych punktów. O. Chyba drzwi mi właśnie rozwalił ten szkielet. I leci na mnie ważka. A nie, nie leci. <clears throat> Dobra. Szybkie inventory management. W sumie wywalę zaraz tego. To nie jest takie fajne. To zostawiamy. To mogę wywalić, to mogę wywalić, to mogę wywalić. Opłaca się nawet podnosić zieloną biżuterię, bo zielona biżuteria Coś tam na dole dziwnego widziałem, nie wiem co. Zielona biżuteria może mieć +1 all attributes. No i wtedy już jest ciut więcej warta niż te. Powinienem wziąć tą potkę HP w sumie. Niż zwykła, ale no niestety tu mamy jeden physical damage tylko. Dobra. Ktoś tędy już przechodził. I te wszystkie beczki tu rozwalił. No z wyjątkiem tej przede mną. Ciutkę ryzykuję teraz. Oj. Freeze Daggera nie chcę. Tutaj jest jeszcze jeden taki malutki parapecik po prawej stronie. O, dokładnie. Tutaj możemy znaleźć ciekawe rzeczy czasem. Czasem biżuterię, czasem ten. Tu jest tak samo. Tym razem mamy potkę kolejną. Wydawało mi się, że coś słyszałem. Czasami są spoceńcy, co stoją na niewidce w wejściu, nie? To jest to z portala. To jest Mace. Ktoś w środku jest. Weźmy go, przestraszmy. Dobra. I to jest Roach? Nie, Runestone Gloves albo Roach ten zostawił Roach Coala. Dobra, schodzimy na Inferno. Warlock, oczywiście, że Warlock. Wszędzie te Warlocki. Jezu. Nadal uważam, że Roach jest aktualnie słaby. Co my tu mamy? Bejtujemy jego ataki, no i po prostu go dziabamy. Jakie pająki są? Dobra. Zanim pójdziemy dalej, ja zobaczę, co jest tutaj. O Boże. Powiem tak. Jest tragedia.
O, jest Lion Chest. I to są ciemne pająki. Dobra, zrobimy następującą rzecz. Robię głupotę oczywiście, żeby nie było. Na początek trzeba się zająć tą ważką głupią. Teraz otworzymy tego tutaj chesta. Nic ciekawego z niego weźmiemy. Zlutujemy Dragonfly'a. Nic ciekawego nie weźmiemy. A te pająki są bardzo niebezpieczne. Ja nie wiem, czy ja zdążę im uciec ogólnie. Najlepiej, żebym jeszcze to zrobił. Go. Dobra. Będziemy musieli przejść tędy. Pójść na prawo, zobaczyć, co jest. Ewentualnie właśnie zrobiłem lekkiego fapa. I mogłem zobaczyć, co mamy tam. Ajajaj. No ale dobra. Zobaczmy, co jest w beczkach. Zawsze zapominam brać kilof ze sobą, ale ostatnio przypomniałem sobie, żeby go brać, bo potrzebuję zdobywać Ruby Silver Ore, żeby na innych postaciach zrobić sobie gear na arenę. Ale zawsze sprawdzajcie te beczki. Ja od samego początku każdemu mówię, sprawdzaj te beczki, bo ciekawe rzeczy w nich można znaleźć. Legendy często dropią, więc no ja akurat nic ciekawego nie dostałem. Mamy Zweihander. Raz, dwa. Raz, dwa, skok po nim. Dobra. Mamy Viking Swordo. Tutaj wstaje kolejny, nie. Do widzenia. Ajajajajajajajajaj. Rapier fioletowy. I buty jakieś tam. <clears throat> Hand crossbow. Dobra, musimy niestety... Kurde, chciałbym tutaj pójść jeszcze dalej, zobaczyć, bo tam będzie prawdopodobnie gold chest. No i możemy zobaczyć, co mamy na prawo od siebie, jakby nie patrzeć.
Jemu można dwa razy dziabnąć, zanim stanie. Już jest po nim. Tu jest jeszcze niezrobiony. O, no nie oddaję, nie oddaję, nic ciekawego. Dobra. <clears throat> Idziemy zobaczyć, co mamy tutaj po lewo. Pójdziemy tędy. Oba kusznicy Nightmare niestety. Szkoda, szkoda. Wolę go tutaj sobie pobić, a nie tam, bo różnie może być. A? Trzeba przejść tędy. Nie miałem czym dostać. Surgical Kit. Dobra, wywalmy Campfire, weźmy Surge'a. Ogólnie jest mało czasu, nie? Ja tu muszę znaleźć jak portale tak naprawdę. A chodź tutaj, panie Zweihander. Nic nie widzę, ale damy radę. O, w sumie. Stosunkowo ma mało HP, więc musimy tego bolta jednego sobie wziąć z powrotem. I pamiętajcie, jeżeli macie kuszę, zawsze przeładujcie ją. Ja zbyt wiele razy popełniłem ten błąd, że nie zrobiłem od razu tego, no i później podczas walki potrzebowałem przeładowanej, nie była przeładowana, no i cycki. Gleba. Fioletowe będę chciał na sam dół, ale widzę, że nie ma za bardzo fioletowych. My tutaj jeszcze to jakoś szybko ułożyć, to wywalmy. Dobra.
Zobaczmy, co mamy za tymi drzwiami. Demon Lair. Niedobrze. Dwa Golden Chest. Bardzo niedobrze. Oh. To będziemy musieli Magusia pokonać. Aha, tu nie ma wyjścia. Dobra, super. Elegancko. Damy radę. Muszę się po prostu bardziej pomęczyć w takim wypadku. Pójdziemy, co jest na prawo od tego, od Deadgate'a. No ale już zaczynam się martwić, jeżeli mam być szczery. I już zaczyna mnie to niepokoić, bo jeżeli znowu zrespiło, że teleporty wszystkie są w prawym górnym rogu, to mam przesrane. Mam po prostu przesrane, nie wyjdę żywy z tego rajdu. Chyba będę musiał zmienić taktykę i zacząć po prostu pierwsze co robić, to szukać ekstraktu. Tak stricte po prostu. Na początku ekstrakt, później dopiero jakiekolwiek lutowanie. Czemu nie robi drugiego tego? No. Mieliśmy kolegę tu. Bądź mamy. Na prawo nie mam co iść, możemy iść lewą stroną. Słyszę berserkera tam dalej.
Ech, to co się z tamtym typem tam stało? On tam padł, czy co? To jest... Nie, tu też nie ma ekstraktu. Zobaczmy tutaj. Ale już tu będzie waiting room chyba. Ta, tu jest waiting room. Ojej, Juniu. Się porobiło. Mamy zagrowanego centaura. Niestety nie zdążyłem centaura zabić, ani nic takiego. Ajajaj. <clears throat> No ale dobra, udało się nam wyjść żywym. No niestety był peszek co do teleportów. No ale plus 501 zyskaliśmy. Także nie wiem, nie jestem zadowolony z tego, chyba nagram coś innego. Także tak wyglądała moja gra na HRC. Niestety to jest wszystko RNG, jeżeli chodzi o mapę, bo przykładowo jeżeli właśnie tak jak mnie teraz zrespiło w lewym dolnym rogu, poszedłem na górę, poszedłem na lewo, poszedłem na lewo dół, poszedłem na dół, poszedłem na prawo, prawo górę, prawo prawo, prawo prawo górę. Więc w zasadzie w całej dolnej części mapy nie było teleportów. Nie było się jak wydostać z tego. To jest RNG, niestety.
A aż taki dobry w czyszczeniu mapy nie jestem, zwłaszcza gdy cały czas jest ten moment lekkiego, nazwijmy to, zaskoczenia, że w każdej sekundzie może cię ktoś zaatakować, gdy masz na sobie potwory. To wtedy, no, jeżeli nie masz od razu jakiejś drzwi obok siebie, które możesz zamknąć, włączyć niewidkę, żeby wyłączyć, albo wypić potkę niewidzialności, żeby wyłączyć agro z siebie, żeby przeszło na tą drugą osobę, no to niestety to jest RNG. No ale tak wyglądała moja przygoda na High Rollerze. No niestety nic ciekawego nie wyniosłem, ale udało się wyjść żywym. Tego chyba mam Gold Banda, tak? Ta jest, wow. Mam Gold Banda, więc tego mogę sprzedać. Ja sobie kolekcjonuję po prostu ten royalowe i unikatowe rzeczy, można powiedzieć, nie? <clears throat> No ale głównie skupiam się na początku na tych trinketach i na kosztownościach. No, także tak to wyszło. Nie miałem nawet czasu tego centaura pokonać, nie miałem czasu tego berserkera pokonać, kurde. No zobaczymy. Może nagram kolejne jeszcze podejście. Bo z tego nie jestem dosłownie zadowolony. Dobra. Podziękować, trzymadełko, hej hej.